Siema, ja jestem Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek Brawl Stars na moim kanale. W dzisiejszym filmie. Wow! Brawl Stars się zmienił. Map Maker. Winner of the day. O, weźmiemy sobie kandydatów do tego dnia. Jest ładne tło. Chyba jest nowa postać. Jakiś pies. Dobra. Niszczymy i zaraz pójdzie strefa. Dobra, od razu się lepiej wybije. Kurczę, wszędzie są odbijacze. Muszę iść do Mortisa. Oh. Najgorsze jest to, jakby mnie to biło. Dobra, Shelly. Wow. Tego to ja się nie spodziewałem. Jakbym dał balon, to może by się coś zmieniło, ale wątpię. Dobra. Spoko mapa. Zobaczymy, czy już jest tam nowa postać. Nie, nie ma jeszcze, dobra. Będzie pewnie niedługo. To weźmiemy sobie teraz tego winnera. To jest Gem Grab na winner. Dobra, bierzemy winnera. Mapkę od winnera. O, ale fajne. Nie dziwię się, że to jest winner. Mapka jest spoko. Myślałem, że to jest Piperka z innego teamu. Dobra. Bym wybił kogoś. Wziąłbym klejnot. O nie. Uciekamy. Oni tu już zaraz będą. Ło. Ale mnie rozwalili. Tu spoko jest Frank. Możemy sobie po tym meczyku zagrać Frankiem. Dobra. Nie. Idź sobie. Jakie to jest? Ta mapa jest dziwna. Dobra. Nie. Dobra. O kurczę. Oczywiście ból. Ale ta Piperka dobra jest nawet. Poszedłbym od razu na klejnoty. Z tej strony. Boom. Dawaj. Nie, on nas to bije. Nie. Kurczę, uciekaj, dobrze. Uciekł. Ale oni mają 9 klejnotów, dobra. No niestety. Czasem się przegrywa, czasem wygrywa. Dlaczego on jest tam? Dobra, trzeba tego zbić. Dobrze, Piperka, dawaj. Nie, ostatnią szansę zmarnowała Piperka. Dobra, no to może weźmy jeszcze sobie kandydatów.
Mapa od kandydatów. Kandydaci tego dnia. Dobra, weźmy Franka. Dobra, ja mam skina do Franka. To wezmę Franka, bo to są kandydaci i nie wiadomo w ogóle, jaka mapa będzie. To jest fajne. Dobra. No chodź. Kurczę. Dlaczego on nie dostał? Dobra. Ja mam dużo HP, więc nie mam czym się przejmować. Ale on jest taki mały. Go się nie da trafić. Nie, co tu się dzieje? Idź sobie. Ile ja mam ci zadać tego HP? Nie, jeszcze mi zmarnował ulta. Myślałem, że... Bo wszystko jest fajne w tych mapkach. Teraz lepiej się gra chyba w te mapki wymyślone przez graczy. To jest fajniejsze. Dobra, wezmę sobie szybko, rozwalę tą skrzynkę. Dobra, tu ktoś być. Tak, jest kruk. Okej, koniec. O, jest Colt w tym krzaku. O nie, ale on jest silny. Kurczę. Co to było? Ja się w ogóle nie obkręcałem. Nie, ta mapa nie wyglądała jakaś fajnie. Weźmy sobie Dynamike'a może na kandydatów. Nie wiem, fajnie się to gra, bo nie wiadomo, na jaką mapę się trafi. Nie wiadomo, jaką postać wybrać. Dobra. Mogę do niego iść, tylko się nie zbliżać za bardzo. Halo. Dobra. Dostała. Co jest? Co się stało? Dobra, trochę lagi. Nie mogę nic zrobić. Wezmę tą Jessie, bo tam była bardzo dobra. Ja mam na Star Powerze i mam ten skin z chińskiego roku. To sobie tym zagram.
Dobra, teraz potem. Tu mogę na spokojnie zdobyć te dwie skrzynki, co jest plusem. O nie, już idą gracze. Tak, zlagowana gra. O kurczę, jak on to zrobił? Od kiedy Colt tak może robić? No Kruk to wiedziałem, że może, ale Colt? Tu ktoś będzie. Pyk. Dostał. Nie, nie trafiłem naprawdę. Dobra. Jeszcze raz bym spróbował tą Jessie, bo Jessie jest spoko. Ona bardzo dużo HP zadaje. Nawet 1500 chyba bez tych Power Cubesów. O kurczę. Dobra, kto szybciej? Co się stało? Czemu mnie tu wywaliło? O kurczę, mnie załatwiło teraz. Jin. Jin z nich wygrał. Brawo dla Jina. Spoko mapa. Potem zniechęciłem się za bardzo do Jessie, więc wezmę sobie Bulla z skinem Wikinga Bulla. Ten skin był za darmo chyba rok temu. O, dobra. Tu jest Surge. Chyba Surge, nie wiem. A nie do końca znam te wszystkie nowe postacie. Jak na kogoś trafię, to po prostu idealna mapa mi się trafiła. Muszę naparzyć. O, widać go. I Colt. Dobra. Położony. Nie zatruł mnie. To idziemy do niego. Tylko żeby on mnie nie trafił. Gdzie on jest? Halo, internet. Ruszaj się. Dobra. Halo. Dobra, jest dobrze już. Brawl Stars zaczęło teraz tyle osób grać. Znaczy to jest masakra. O kurczę. Idź sobie. Ja nie chcę z nią mieć do czynienia. Chociaż na blisko bym mógł nawet ją rozwalić. Jakoś. Ten czeka na Star Power. O kurczę. Jeszcze zatruty jestem, dobra. Ja jestem zabity. Zatruje mnie to. Jaka ta postać jest mocna, ten Byron. Myślałem, że to jest słabsze. Dobra, zakończmy już na tym ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, to zostawcie tutaj łapkę w górę, no i koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa!